Wybitny człowiek przechadza się po dzielnicy, a grupa bandytów postanawia go śledzić, gdy widzą, jak on idzie ulicą. Grupa gangsterów podąża za mężczyzną do windy, gdzie zabierają go do swojej tajnej kryjówki. Po przybyciu mężczyzna traci rzeczy i zostaje przetrzymywany jako zakładnik przez surową organizację gangsterów w tajnej kryjówce. Teraz szeryf musi uratować człowieka i aresztować gangsterską organizację za przestępstwa przeciwko miastu.
Szeryf musi uratować wybitnego człowieka. Podążając za grupą bandytów, podąża do baru szukać mężczyzny. Grupa gangsterów obserwuje szeryfa. Szeryf idzie na górę w poszukiwaniu wybitnego człowieka, który stracił wszystkie rzeczy. Grupa gangsterów śledzi szeryfa do jego pokoju. Gangsterzy patrzą przez dziurę w ścianie na szeryfa. Grupa bandytów zabiera rzeczy wybitnego człowieka. Jeden z bandytów wyciąga miecz. Nagle zaczyna się chaos i grupa gangsterów próbuje dorwać wybitnego człowieka. Wszyscy się biją ogromnymi mieczami. Wybitny człowiek też wyciąga swojego miecza. Bandyci gonią mężczyznę, który ucieka przez drzwi. Superman idzie zemścić na bandytach, którzy porwali wybitnego człowieka. Gangsterzy dyskutują z Supermanem. Superman grozi gangsterom. Gangsterzy próbują uciec. Superman pokonuje ich swoją tajną mocą. Gangsterzy padają na ziemię. Ludzie z miasta Gotham przyszli zobaczyć Supermana w akcji. Zorganizowana grupa gangsterska śledzi szeryfa do jego kryjówki. Obserwują szeryfa przez dziurę w ścianie. Okradają szeryfa z rzeczy. Szeryf zaczyna uciekać od gangsterów po schodach i prosi kelnera o pomoc. Kelner okazuje się współpracować z grupą przestępczą i łapie szeryfa. Superman pokonał gangsterów, którzy porwali wybitnego człowieka. Ludzie z miasta Gotham przyszli zobaczyć Supermana w akcji. Wszyscy są ucieszeni, że wybitnemu człowiekowi się nic nie stało i siedzą sobie i rozmawiają na łet. Policjant przyszedł. Wybitny człowiek pojechał z kolegami żółtym autobusem na obóz, żeby uciec od zorganizowanej grupy przestępczej. Mężczyźni rozmawiają z wybitnym człowiekiem przy jedzeniu o planie ucieczki przed gangsterami, którzy ich poszukują. Okazuje się, że gangsterzy szpiegują wybitnego człowieka, który próbuje się przed nimi się ukryć. Szpieg w nocy zakrada się do domu wybitnego człowieka. Wybitny człowiek i jego koledzy zakradają się w nocy, by uciec przed grupą gangsterską.
Wybitny człowiek zorganizował imprezę i zaprosił dużo osób. Wybitny człowiek nie spodziewał się, że przyjedzie zorganizowana grupa przestępcza. Wszyscy goście tańczą do muzyki, jedzą i dobrze się bawią. Nie spodziewają się gangsterów, którzy wkradli się na imprezę. Jeden z gangsterów zauważa wybitnego człowieka i zaczyna go śledzić. Obserwuje go z ukrycia. Goście jedzą i piją. Nagle grupa gangsterska zaczyna okradać ludzi z ich rzeczy. Gangsterzy wyciągają miecze i wkrótce zaczyna się chaos. Gangsterzy walczą ogromnymi mieczami z przyjaciółmi wybitnego człowieka. Wybitny człowiek też zostaje okradziony z rzeczy i wyciąga miecz, by się obronić przed grupą gangsterów. Wybitny człowiek bierze masło, by się obronić przed gangsterami.